Hej, witam Was bardzo serdecznie w 31. odcinku Degustuję i Testuję. Wiele osób prosiło, żebym coś przetestowała, więc dzisiaj będę dla Was testować te mini batoniki. Słuchajcie, żeby była pełna jasność, ja czasami próbuję coś, a dopiero później przychodzi mi do głowy, że mogłam to przetestować na odcinku. Tak było w przypadku mojego tortu urodzinowego Oreo i tak samo było jest w przypadku tych mini batoników. Tak samo jest w przypadku tych batoników, dlatego też nie chcę, żebyście mi tutaj teraz mówili, że ja w jakiś sposób Was oszukuję, że to jem wcześniej, a potem udaję, że testuję to na odcinku. Nie. Tylko po prostu wczoraj to otworzyłam. Kiedy zaczęłam jeść, pomyślałam, Agnieszka, ty kretynko, przecież mogłaś to przetestować na odcinku. No i dobra. Te batoniki nazywają się Choco i Caramel Bites. Są podobne jakąś nowością, jak możemy przeczytać. Poza tym mają jeden wielki plus, bo możecie je zamykać i otwierać wielokrotnie, nie tak jak niektóre paczki, że otworzycie raz i musicie je zjeść, bo inaczej wam się wszystko rozsypie. Teraz wam pokażę, jak wyglądają te batoniki. Są mega urocze, bo są takie malusie, ale są też bardzo słodkie. Gdyby ktoś zjadł taką całą paczkę za jednym razem, to dostałby próchnicy, ja wam to mówię. Dobra, testujemy. Z tego co wiem, są też inne smaki. Ja to kupiłam w Lidlu. O, wiem, mówicie często, że się krzywię. To wcale nie znaczy, że to jest niedobre. Ale są jeszcze kwaśne albo tak słodkie, że aż czuję takie kwaszenie w policzkach. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Daję 8 na 10. Dlaczego? 8 na 10, ponieważ plusy. Można się z kimś takimi batonikami podzielić. Wziąć ze sobą na wycieczkę na przykład i no wiecie, to nie jest tak jeden batonik, że zjecie, potem wam się zachce czegoś słodkiego, tylko sobie weźmiecie na przykład parę batoników, później parę teraz i no przede wszystkim dlatego, że naprawdę jeżeli ktoś ma niski poziom cukru, to może dostać kopa. Minusy są takie, że właśnie to jest tak słodkie, że aż zęby potem bolą i czujesz, jakbyś zjadł dwie łyżki cukru albo wypił szklankę wody z cukrem, więc no to jest naprawdę słodkie. Słuchajcie, ja lubię słodkie, ale to już jest przesada. Myślę, że ocena jest adekwatna do produktu. Ja jak już mówiłam, ja to kupiłam w Lidlu i z tego co wiem, są też inne smaki, chyba mleczne, więc może na przyszłość przetestuję jakiś inny smak, bo to po prostu jest dla mnie za słodkie. To jest trochę jak mini Mars, tak to smakuje.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Nagrałam go, ponieważ prosiliście o testowanie. No i teraz taka mała informacja. Moglibyście mi pomóc, bo chcę skrócić Mel tutaj kucyki, bo wiem, że są za długie. I w dodatku znalazłam taki kawałeczek od zabawki i zrobię jej to jako kolczyk w nosie, bo doszłam do wniosku, że jeżeli mam już coś odwzorowywać, to niech to będzie jak najbardziej podobne. I żeby była jasność pełna. Ja sobie zdaję sprawę, że kiedy robiłam cosplay na MSP Melanie Martinez, to zapomniałam o dodaniu skarpetek, ale po prostu no byłam tak, tak skupiona, że po prostu zapomniałam. Jeszcze to muszę doszyć, bo mi się trochę obluzowało. Uważam, że może oczy mieliście rację, trochę nie wyszły, ale pamiętajmy, że człowiek się uczy całe życie. Na przykład, ja Wam teraz coś pokażę.
With this tiny touching candle, I can see no pain.
Zrobiłam gnijącej pannie młodej welon. Wiem, że to kiepsko wygląda, ale jak to założę, to będzie wyglądało lepiej. Mieliście rację, jak już mówiłam, kiedy Was pytałam, co to za postać. I nie zrobiłam jej jeszcze tylko, bo włosy te nieszczęsne nie chcą przyjść. Uszyłam jej sukienkę i Wam zaraz pokażę, jak to na razie wygląda. Twarz jej zrobiłam, myślę, że twarz jest spoko. Sukienkę sama uszyłam. Problem jest taki, że kiedy próbowałam te nogi od laguny i szkielety przykleić, to no, ten, że tak powiem, wejście do nogi szkielety ma inne, że tak powiem, ten taki do wkładania niż noga laguny. I doszło do tego, że noga się złamała i musiałam ją przykleić klejem na gorąco, przez co jest trochę asymetryczna. Ale nie widać tego aż tak bardzo. Ja wiem, że powinnam Wam może pokazać lalkę, jak już będzie skończona, ale trochę to szyłam, może nie widać. To jest tylko na perukę. Poczekam na te nieszczęsne włosy i nie wiem, kiedy przyjdą. Sprzedawca powiedział, że przesyłka zaginęła gdzieś po drodze, o czym Wam już chyba mówiłam. I jeżeli chcielibyście ocenić dotychczasową moją pracę nad Emily, to proszę piszcie w komentarzach. Ja Wam jeszcze pokażę, jakby to wyglądało z tym welonem.
With this tiny touching candle, I can see no pain.
Sorry, musiałam, bo tak mi się ta piosenka podoba. No z tym, wiem, że to tak głupio wygląda, ale uwierzcie mi, jak kupię jeszcze wianek i przyjdą te włosy i jak uda mi się zrobić perukę i doczepię ten wianek z welonem, to będzie to wyglądało spoko. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć!